Dzień dobry, z tej strony Manna, dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Zobaczymy, co ciekawego się dzieje i co ciekawego się nie dzieje. Pełnia. Wczoraj była pełnia, więc tematem, o czym się dowiedziałam dopiero dzisiaj rano, był Chiron, czyli Wounded Healer. To dlatego chodziło o wyrażenie siebie, ponieważ jeżeli jesteś archetypem Wounded Healer, to masz wyparte emocje, których nie chcesz poczuć, a które za ciebie decydują, w jaki sposób je po prostu na zewnątrz ekspresyjnie wyrażasz, ponieważ one w jakiś sposób muszą mieć ujście. To jest dokładnie to, co odbierałam astrologicznie, ale z racji tego, że nie interesuję się aż tak astrologią, żeby grzebać i tam czytać na temat astrologii, ale dopiero dzisiaj rano mi się połączyły kropki, więc make sense. Ok, zobaczymy, co ciekawego chcę przejść dzisiaj. Co ciekawego chcę przejść dzisiaj? Good morning, pineapple. Looking good, looking very nice. Ding, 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 ding. Patience. Cierpliwość. Z numerem 60. Absolutnie piękna karta. Przyjrzyj się, bo pewnie są jakieś info. Chodzi o cierpliwość zaraz. Chodzi o cierpliwość. Cierpliwość. Zaraz zobaczymy, jaki tu jest przekaz. Cierpliwość. Zobacz na detale karty, jeśli masz ochotę. Creativity takes time and sometimes a project can seem to be taking too long or seem to be failing. Czyli możemy mieć poczucie, że coś się przedłuża, ale jest tutaj karta w tym deku, która się nazywa Delay. I to jest inna karta i to jest inna energia. Tu chodzi o ekspresję cierpliwości, tylko zaraz zobaczymy dokładnie, w jakim kontekście. W jakim kontekście. W jakim kontekście?
Ha. W kontekście ruszenia do przodu. Chariot odwrócony, dwa pentakle. Okej, to jest to, co odbieram. Nie ruszyliśmy do przodu z czymś, albo nie ruszyłaś do przodu, nie ruszyłeś do przodu z czymś, ponieważ byłeś w etapie wyboru drogi, czyli ta droga nie była jasno określona. Okej. I dlatego <clears throat> coś mi... Po przedzieleniu mamy królową mieczy, a pod spodem mamy cesarza. Zaraz. Chodziło o mentalne zrozumienie dokładnie, gdzie idziesz. Słyszę teraz Quo Vadis. Chodziło o wysyłanie do wszechświata niejasnego komunikatu. I teraz tak, to jest to, co odbieram. Ostatnim razem, kiedy byliśmy w cyklu, w którym mieliśmy wybrać naszą drogę. O, nie wzięłam jednej karty. Originality. Ciekawe. To jest to, co brakowało, widzicie? Nie wzięłam, jak tasowałam kartę, to nie wzięłam karty Originality. Coś nie było oryginalne, coś było w dalszym ciągu w fazie ustalania szczegółów, ale nie szczegółów dokładnie, bo jest tutaj karta, która się nazywa Details, to nie jest Details. Tu chodzi o absolutne zaufanie. To jest to, czego brakowało. To jest to, czego brakowało. Brakowało absolutnego zaufania w to, że Twoja ekspresja jest dokładnie oryginalną, Twoją, unikatową, niezależną ekspresją, która poprowadzi Cię dokładnie tam, gdzie Cię ma poprowadzić. Czyli jeszcze było, to kompletnie ma sens. Jeszcze do końca nie wiem, jeszcze do końca nie jestem pewna, jeszcze do końca nie ustaliłam sama ze sobą, sam ze sobą, w jakim dokładnie kierunku chcę iść, albo w jakim kierunku mi się wydaje, że idę.
I wszechświat był taki, poczekaj. Mogę coś powiedzieć? Mogę coś powiedzieć? To nie jest to, co ci się wydaje. To co wybierasz. To nie jest to, co ci się wydaje. Poczekaj. Poczekaj chwilę. <laughs> O shit, to było dobre. Poczekaj, poczekaj, bo wydaje ci się, że tworzysz coś, jakby jakąś drogę albo jakąś strukturę, ale tak naprawdę to nie jest to, co myślisz, że robisz. O nie, o nie. Jak ci to powiedzieć? Jak ci to teraz powiedzieć, że to, co robisz, to nie jest to, co ci się wydaje, że robisz. I wszechświat był taki, poczekaj, nie idź jeszcze, poczekaj jeszcze chwilę. Miej cierpliwość, dobra? Miej cierpliwość. I ja ci wtedy pokażę, jak tak naprawdę dużo czasu zajmuje wykreowanie tego, czego chcesz. Czyli jest tutaj takie poczucie chęci przyspieszenia, chęci dodania pedału gazu. Ale Chariot jest odwrócony. Czyli każda akcja, która miała Cię wyprzedzić, albo nie była podejmowana przez Ciebie, bo czuliście, że nie ma sensu, albo byliście rozdzieleni w dwóch kierunkach. Ten Chariot, czyli ta woźnica, to nie była wasza autentyczna, oryginalna ekspresja. Dziękuję. Good morning, pineapple. Looking good, looking very nice. Giveaway odwrócona. Z numerem 23.
<laughs> Z numerem 23. Good morning, pineapple. The medicine. It is difficult for you to set limits on how much of yourself you give. To jest pytanie, to jest w formie pytania. Is it difficult for you to set limits on how much of yourself you give? Czyli to jest tak jakby poczekaj chwilę, bo dajesz siebie za dużo. A pamiętacie to czytanie, które zatytułowałam Ta suka, która dawała za dużo, umarła? Słuchajcie, na Instagramie mi się pokazała jakaś informacja na temat śmierci jakiejś dziewczyny i w komentarzach był totalny hejt. Nie dość, że umarła, to jeszcze było totalny hejt w jej kierunku. I ktoś tam napisał, a kim ona w ogóle była. A ktoś odpisał patusem, który roznosił HIV. Just saying. Więc na ile siebie dajesz, tak? <laughs> Ile siebie dajesz? I mówimy tutaj o wszystkich kwestiach. Czyli jeśli chodzi o branie i dawanie, jeśli chodzi o powiedzmy pracę, którą wkładasz, tak? Ale jednocześnie dostawałam przez jakiś czas informację, pomimo tego, że dajesz za dużo, tak? Odnośnie ja dostawałam taki przekaz, jeśli chodzi o YouTube, to ile daję, a tak naprawdę ile w zamian otrzymuję, że dajesz za dużo. <laughs> Ci się to nie opłaca. <laughs> Prawda? To i tak jak otwierałam Biblię według religijnych standardów, to dokładnie tak ma być. Think about it. Czyli według standardów religijnych, kiedy dajesz siebie za dużo i nic w zamian nie odbierasz, to jesteś święta, jesteś święty. <laughs> I teraz jak mamy to przenieść na realia tej dziewczyny, prawda? Więc cały czas pracowaliśmy z tymi energiami, które mówiły, jaki jest twój kręgosłup moralny, co tak naprawdę jest dla ciebie autentyczne, jeśli chodzi o twoje branie i dawanie.
If you give more than is healthy, you will not be able to give for long. You will resentful with your partner or associates, or you will feel like the world owes you something in return. I to jest to poczucie braku sprawiedliwości. No bo przecież ja daję, więc skoro daję i nic nie odbieram w zamian, no to czuję, że ktoś mi musi coś dać z powrotem i że w jakiś sposób musi to do mnie wrócić. Gówno prawda. Czyli tak naprawdę okazuje się, że była mała pomyłka, jeśli chodzi o wierzenia duchowe, które mówią, że w 100% energia, którą dajesz, to jest energia, którą odbierasz. No nie, nieprawda. Bo gdybym miała, albo gdybyś miała, gdybyś miał faktycznie z powrotem tą energię, którą w coś wkładasz, to nie byłabyś, nie byłbyś w tym samym miejscu, w którym jesteś. I tak naprawdę na tym polega nasza praca duchowa, przynajmniej na tym kanale. Gdzie jest wyciek emocjonalny? Gdzie jest wyciek energetyczny? Kto czerpie energię z tego, że Twoja aura nie jest w całości? Kto ma interes w tym, że nie jesteś zintegrowana, nie jesteś zintegrowany? W momencie, w którym pojawia się królowa mieczy i cesarz, jest w tym jakieś zrozumienie na jeszcze głębszym poziomie i będzie na jeszcze głębszym poziomie zrozumienie, które mówi: ok, teraz rozumiem, dlaczego muszę być cierpliwa, teraz muszę zrozumieć, dlaczego jestem cierpliwa, dlaczego mam być cierpliwa, dlaczego byłam cierpliwa, dlaczego ktoś musi być cierpliwy, dlaczego i tak dalej, i tak dalej. Czyli cierpliwość może z kolei przenieść się w ekstremum, które nazywa się prokrastynacja, prawda? I balansowanie pomiędzy ekstremum, które mówi dajesz za dużo i się wypalasz, bo siedząc w jednym miejscu również możesz się wypalić. Nie musisz wcale mieć miliona prac i kontaktować się z milionami ludźmi, bo kiedy siedzisz w miejscu, również to jest wypalenie zawodowe, o którym możecie poczytać, jeśli chodzi o pracy mózgu, więc są na ten temat badania. Więc chodzi o kwestię, ile energii wkładasz w coś. Możesz włożyć swoją energię w swój umysł tak dużo, że nie ruszając się z domu, będziesz wycieńczona. Wycieńczona, wycieńczony. Ale chodzi o to, że ta energia, którą kumulujesz do swojego umysłu, ona pracuje w inny sposób. Ona pracuje w inny sposób, kiedy pracujesz ze swoim mózgiem, a i w inny sposób pracuje, jeżeli pracujesz z ludźmi. Czyli chodzi o ukierunkowanie energii w takim kierunku, w którym rozumiesz swoją autentyczność, w którym rozumiesz, że jeżeli w tym kierunku dasz, to będzie równe branie i dawanie. I zrozumienie siebie, swoich mechanizmów, które są fundamentem w zrozumieniu siebie, ile mogę dać, co to znaczy, że daję siebie w zdrowy sposób, co to znaczy, że daję sobie w zdrowy sposób i co to znaczy w ogóle zdrowy sposób, to jest dokładnie kwestia cierpliwości, jeśli chodzi o Twoje kolejne kroki. Więc mam wrażenie, że to, co teraz budujesz, jest oparte na wypracowanej przez Ciebie roli lidera mentalnego w Tobie. Czyli Twój mentalny lider w Tobie będzie chciał ukierunkować Twoje działania w oparciu o wiedzę, praktykę i doświadczenie, którą zdobyłaś, zdobyłeś przez cały poprzedni cykl. Ok. Będę kontynuować wyciąganie kart. Jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie, w opisie filmu jest mój adres mailowy. Zobaczymy, co tu jeszcze chcę przejść. Zapraszam na prywatne czytania. Oczywiście napisz w tym celu do mnie maila i udostępnię Ci informacje. Lajkuj, subskrybuj, jeżeli jeszcze nie lajkujecie i subskrybujecie. Dziękuję za wszystkie komentarze. Absolutnie czytam wszystkie. I dzięki, że byliście. Do następnego. Pa.